Naszym graczem jest pani Ewa Kulesza ze Żmigrodu.
Zgłosiłam się do udziału w grze w ciemno ze względu na moją mamusię, która jest osobą medialną. Chciałam w końcu wyjść z jej cienia. Brała udział już w grze w ciemno, jak również w wielu innych teleturniejach.
Witam pani Ewo, dzień dobry. Dzień dobry. Ze Żmigrodu, to trudne.
Żmigrodu.
Ze Żmigrodu.
Tak.
Koperty gotowe, czekają na panią. Jak dzisiaj forma przed grą?
Dobrze.
Nastrój też dobry?
O, jak najbardziej.
Widzę, że moc jest pani. Moc jest?
Bardzo dużo, dużo.
Jest. Zaczynamy grę. Które koperty?
Poproszę piątkę.
System jest? Z tej strony.
To się okaże w trakcie. Na razie tak strzelam.
Strzały na pewno?
Na razie tak.
Dobrze, proszę bardzo.
szesnaście.
Szesnastka to z drugiej, ale pani tak, żebym chodził wybiera, rozumiem. Tak?
Tak, dwadzieścia.
Żeby prezydent trochę pochodził trochę. Teraz?
Dwadzieścia.
A, przepraszam, szesnaście, tak? Wziąłem dwadzieścia jeden.
A to może jakiś znak, jak pan wziął dwadzieścia jeden?
Kto wie. A co teraz?
dwadzieścia jeden.
Proszę.
I dwadzieścia.
I dwadzieścia z tej. A, już nie będę chodził, tylko sobie sięgnę. I jeszcze jedna.
I jeszcze jedna?
Tak.
Chciałam, żeby pan pochodził jeszcze. Dziesięć.
Jak taki zdalnie sterowany, tak?
Tak.
Wypuszcza mnie pani sobie, tak?
Tak, ładnie się pan prezentuje, więc popatrzę.
Proszę bardzo. Dziękuję pani również świetnie. Zapraszam do gry. Pani Ewo, kto panią tutaj dzisiaj dzielnie będzie wspierał?
Moja kochana mamusia.
Witamy panią.
Dzień dobry.
Poznaję. Uczestniczka naszej gry, tak? Się mieszam tymi kopertami strasznie.
Tak jest.
Niewiele pani wygrała, prawda? Ile?
tysiąc sześćset złotych.
W grze w ciemno tutaj u nas.
Grze w ciemno to.
Tak jest. No to miło panią zobaczyć ponownie. W porządku, pani Ewo, to co? Startujemy, prawda?
Oczywiście.
Oto pierwsze pytanie dla pani Ewy. Jaki tytuł nosi wojenny film Andrew McLagena o najemnikach w Afryce?
Tak.
<laughs> Dobrze się zaczyna, tak?
Bardzo.
<laughs> A najpierw koperta.
Poproszę szesnaście.
Proszę bardzo. I mamy takie warianty. Dzikie gęsi, wściekłe psy, szalone koguty czy <laughs> szarżujące byki.
Wszystkie mi się bardzo podobają. Zwłaszcza te szarżujące byki. Ale w najemnikach w Afryce. Zrobię wyliczankę.
Dobrze. Głośno.
Wyszło mi coś innego, co chciałam, więc wyszło mi wściekłe psy.
Co pani wyszło?
To może te dwa, skoro już tak mi wyszło, to może bym odrzuciła. Nie, szarżujące byki. To mi się podoba.
Dzikie gęsi. Odpowiedź A. No dobrze, tą szesnastkę, proszę bardzo. Do niszczarki.
Ja nie wiem, czy to dobrze.
Ale już nie ma co myśleć. Jedna zniszczona, tylko ważne, żeby zdobyć kolejne koperty i oto kolejne pytanie.
Nie będę.
Z którego kraju pochodził słynny rewolucjonista Ernesto Che Guevara? Najpierw koperta, pani Ewo.
Dwadzieścia.
Proszę bardzo. Dwudziestka i mamy takie warianty. Z Kuby, z Hiszpanii, z Meksyku czy z Argentyny?
Argentyna.
Stawia pani na D.
Stawiam na Argentynę.
Tak zostaje?
Tak zostaje.
Tak jest.
Dziękuję.
On miał obywatelstwo Kuby, pochodził z Argentyny, a zginął z kolei w Boliwii. Proszę bardzo, dwudziestka jest pani, trzy koperty jeszcze do wygrania i kolejne pytanie. Kto zagrał rolę tytułową w filmie Kopernik z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku? Najpierw koperta.
Dziesięć.
Proszę.
Dziękuję.
I warianty są takie. Jerzy Zelnik, Jan Nowicki, Andrzej Kopiczyński czy Krzysztof Kowalewski?
Tak. O Boże. A nie było takich...
To nie on.
A tu nie ma takich nawet odpowiedzi. Nie było takich pytań na moim poziomie? Takim trochę niższym?
Znaczy myślałem, że wyżej powinno być, że pani wysoki poziom, powinny być trudne pytania.
Nie no. siedemdziesiąty trzeci. W ogóle nie kojarzę filmu.
To pa, pani poziom to jaki jest? Na przykład jakie pytanie?
Trudniejsze?
No tak myślałem właśnie, właśnie.
Trudniejsze, tak, tak. Nie, to jednak trudniejsze, tak.
Oczywiście.
E, C. Andrzej Kopiczyński. Kopiczyński.
Pani Władysława?
Tak.
Oczywiście.
Dzięki.
Czyli rozumiem, że troszkę za łatwe pytania są, prawda?
Tak, widać, prawda?
No właśnie. No tak, że na odpowiednim poziomie teleturniej, gracz dobry, prawda? To trzeba godnie.
Tak, prowadzący świetny.
Dziękuję. Dwie koperty jeszcze do wygrania, to w takim razie przedostatnie dla pani pytanie. Kto zdobył dwie bramki w meczu Polska-Portugalia w październiku dwa tysiące szóstego? pięć czy dwadzieścia jeden?
dwadzieścia jeden.
Proszę. Maciej Żurawski, Grzegorz Rasiak, Euzebiusz Smolarek czy Jacek Krzynówek?
Euzebiusz Smolarek.
Bardzo dobrze.
Oglądałam.
Oglądałam.
No i ze sportu, prawda? Z każdej dziedziny.
Tak.
Dobrze.
Ale to dlatego, że mamusia moja jest kibicem sportu, więc...
Aha. To przy okazji pani ogląda.
Tak, tak, wypadało.
I teraz ostatnie pytanie dla pani Ewy. Żoną którego z władców Francji została Adela z Szampanii? Czy to jest na, na poziomie pytanie?
Nie na moim.
Za łatwe.
Za łatwe.
To warianty, oczywiście dużo tutaj pani y, pomogą. Ludwik piąty, Ludwik szósty, Ludwik siódmy, a może Ludwik ósmy.
Na pewno któryś Ludwik pomiędzy piątym a ósmym.
Tak.
Tak, Adela. Szósty.
Blisko było, ale niestety, ale niestety nie. Ludwik siódmy, odpowiedź C.
No trudno.
Wniosła zresztą w posagu szampanię, ojczyznę win musujących.
Te podpowiedzi mnie zmyliły.
Niszczymy piątkę. Ale blisko, o jednego Ludwika się pani tylko pomyliła, prawda?
O, tak, tak.
Proszę bardzo, do niszczarki piątka. I poproszę na środek. Proszę bardzo.
Ułożymy, tak?
Ja je już ułożę. Proszę. Pani Ewo, mama sprzedała kopertę, jak to było?
Nie, mamusia była dość y, stanowcza i wzięła kopertę.
Aha, z, aha, i tam było te tysiąc sześćset złotych, tak?
W tym trzy zera. Dwa zera?
To nieźle. I dwa zera, rozumiem.
Przepraszam, pomyliłam.
Tysiąc pięćset i stuwa.
I stuwa, i dwa zera, rozumiem. A pani co zrobi? Ma pani trzy koperty. Sprzeda pani?
Sprzedam?
Pomna doświadczeniem, tak?
Tak.
Ile za te trzy?
A ile byłby pan w stanie dać za te trzy? Ciężko zdobyte.
A ile mamie proponowałem, bo nie pamiętam. Pani Władysławo?
Dwadzieścia tysięcy.
Dziewiętnaście tysięcy.
Aha, a pani wolała koperty, tak?
Nie, ja wolałam dwadzieścia, pan już nie chciał dać tego.
A warto było ten tysiąc się spierać?
Dziś to bym się nie spierała.
Teraz wiadomo, że nie warto.
Mhm. Ty dwa razy traci.
Tak jest. Pani Ewo?
Y, czekam na pana propozycję. Nigdy nie umiałam się targować, a tym bardziej licytować, więc...
To zaraz sprawdzimy, czy pani nie umie.
Dobrze.
Po pięćset za każdą.
No jako stażystka to tak jak dla mnie, to dużo jest, po pięćset za każdą.
Aha.
No ja liczyłam na trochę więcej. Mamusia miała tysiąc sześćset w kopertach, więc yy, no ja bym chciała troszkę w pięciu.
No. Pięciu. Pani ma trzy.
No ale ja chciałabym troszkę znacznie ją pobić.
Słucham, pani Ewo.
Chciałabym po, po pięć tysięcy za każdą.
A widzi pani, umie pani jednak się targować. A mówiła, że nie umiem.
Tak, okaże się, okaże się.
Dobrze. Dwa tysiące za komplet.
Za mało.
Po tysiąc za każdą.
No już, już.
Mama pobita już.
Słucham?
Stanowczo za mało, po trzy za każdą, co najmniej.
Pani już swoją szansę miała, pani Władysławo.
Po trzy?
Zamiast wziąć dziewiętnaście tysięcy, wzięła pani tysiąc sześćset.
Bo ja byłam pazerna, a tutaj tylko dziewięć już chcę, a nie dziewiętnaście.
To się okaże zaraz.
Czy dałoby radę trzynaście tysięcy za te trzy? To tak trzynastka jest ładna.
Pani mówiła piętnaście, teraz trzynaście, tak?
Tak, spuściłam.
I ja poszedłem dwa razy do góry, a pani raz. To jeszcze raz poproszę.
Dwanaście?
dwanaście. Cztery tysiące.
Hmm, cztery tysiące. To fajnie. A można troszkę więcej? Dziesięć tysięcy.
Pięć.
To może jedną kopertę sprzedam.
Którą?
Dziesiątkę.
Za ile?
Za osiem tysięcy.
A ile za wszystkie pani mówiła?
Zgubiłam się. Chyba dziesięć.
Mówiła, no.
Dziesięć.
No, ładnie tak.
Ja liczę, że tam jest dużo.
Czyli tak. Dziesiątka za osiem, tak?
Tak.
Czyli te dwie, rozumiem, po tysiąc złotych. No bo w sumie dziesięć, prawda?
No powiedzmy, chwilowo.
Tak. Mm. Te dwie ja kupię za dwa tysiące.
A dziesiątkę?
No bo z osiem pani chce za nią.
Tak.
Czy jest najdroższa?
Aha.
To ja wolę kupić te dwie za dwa.
Hmm, to nie.
A jak nie? Przecież pani ustawiła cenę. Osiem za jedną i dwa tysiące za te dwie.
Mhm. No ale bym wolała sprzedać dziesiątkę, tych dwóch nie. Mogę tak? Uczę się.
To dobrze, ale to taniej musi być.
A niby dlaczego?
No bo tak, dziesięć tysięcy za, za trzy, prawda?
Tak, tak, ja to rozumiem. Do tego etapu rozumiem.
No.
Ale ja nie chcę sprzedać dwadzieścia i dwadzieścia jeden.
To jedna ile powinna kosztować?
Tych dwóch nie chcę.
Ja rozumiem.
Mhm.
Ale ile jedna kosztuje? Jak dziesięć za trzy.
No troszkę.
No ale ile?
No troszkę.
Troszkę, czyli ile?
Trzy i pół.
Daję trzy i pół. Proszę bardzo.
Za co?
Za dziesiątkę.
Za dziesiątkę.
No bo o niej rozmawiamy, prawda?
Tak.
Trzy i pół do studia, proszę.
Co mam zrobić?
Rób co chcesz.
Proszę uprzejmie, czy tak, dziesiątka moja, dwadzieścia, dwadzieścia jeden pani i trzy i pół tysiąca, prawda?
Tak. Tak jest.
Co teraz? Którą teraz pani sprzeda?
dwadzieścia jeden.
Za ile?
Chyba nie muszę za trzy i pół. Za pięć?
Może być mniej.
A może być więcej?
No a ile za dwadzieścia jeden?
Pięć tysięcy.
Pięć tysięcy, proszę. Mama pobita, prawda?
Zdziwiona.
W szoku.
Ja sama jestem w szoku.
Proszę bardzo. To jest pięć tysięcy i teraz dwadzieścia jeden moja, dziesiątka moja, pani dwudziestka i osiem i pół tysiąca, tak?
Tak. Mhm.
Pani mówiła dziesięć za trzy, prawda? I już pani ma, tak, czyli
Mam osiem i pół, tak? Nie ma problemu, sprzedaję do dziesięciu.
za półtora tysiąca, dwudziestkę.
Tak jest. Chyba że pan dorzuci dwa tysiące tam. W porządku.
Nie chcę jej.
Wcale? To ja ją biorę.
Tam jest minus.
To teraz mi pan mówi? Minus. Dlatego pan tak chętnie dawał mi te pieniążki, tak?
Oczywiście, słusznie, teraz pani dobrze zauważyła.
Okej. Okay. Możemy się zamienić kopertami. Nie chce pan, widzę. To co robimy?
Jak będzie atrakcyjna propozycja, to kto wie.
Słucham.
Ja słucham, bo teraz ja już będę słuchał.
Nie, to ją wezmę.
Bierze pani minusa?
Biorę minusa.
Dobrze.
Okej. Mogę?
Ale nie zamieniamy się, tak?
Nie. Biorę dwudziestkę.
Proponuję wymienić dwudziestkę na dwadzieścia jeden.
Mogę się skonsultować?
Jasne.
Nie licz na mnie. Będziesz obrażona?
Osoba towarzysząca, tak?
Ja bym zamieniła.
Oczywiście. Na dwadzieścia jeden.
Ale decyzja należy do ciebie.
Jak najbardziej. To co, na dwadzieścia jeden?
Chociaż nie do końca wierzę, to jest pokerzysta.
Ja nie, ja nie umiem w pokera grać.
Zobacz na tą twarz pokerzysty. Ja też nie. Dlatego nie wygrałam.
Yy, nie, nie zamieniłabym. Podoba mi się dwudziestka, nie wiem dlaczego.
A ja pani dopłacę.
Słucham propozycji?
Bo zazwyczaj przy zamianach to mi dopłacają, prawda?
Tak.
A to będzie inaczej, ja pani dopłacę.
Proszę, propozycji słucham.
Tysiąc złotych. I się zamieniamy.
Zamieniamy się na koperty, tak?
Tak.
Nie, ja zostanę przy dwudziestce.
Bądź twarda.
Bądź twarda, zobaczymy jak długo, nie?
Dopłacę dwa tysiące. Pani Ewo, dwa tysiące.
Wytrzymasz. E, nie, je mi się jednak ta dwudziestka. Nie chcę się zamieniać.
Uwaga, uwaga. Proponuję pani dziesięć tysięcy
Tak?
i wymiana dwadzieścia na dwadzieścia jeden.
Tak, teraz to mi się duszno zrobiło.
Będzie pani miała osiemnaście i pół tysiąca.
Co mam teraz zrobić? Mamuniu, pomóż! Dobra, powiedziałaś, byś zamieniła. Nie, nie zamieniam.
Dobrze, nie zamieniamy.
Nie.
Dwudziestka zostaje u pani.
Tak.
Proszę, dwadzieścia jeden do niszczarki.
O nie. Już wiem, co pan powie. <laughs> Gdzieś zamienimy się na dziesiątkę, tak? Proszę tego nie mówić.
To powiem. Za... Nie chce pani?
Nie.
Dziesiątkę do niszczarki?
Tak.
Proszę bardzo. Nie chciała pani.
Nie chciałam.
Nawet żebym zaproponował, pani nie chciała.
Proszę potrzymać sobie chwilkę jeszcze. Słucham.
Czy chce pani wymienić dziesiątkę na dwudziestkę?
Nie.
To dziesiątkę do niszczarki, proszę.
Kobietami, nie?
To jest okropne.
To co? Dwudziestka moja?
Dwudziestka jest pani.
Bardzo dziękuję.
A zobacz, co jest.
Bardzo proszę.
Mogę zerknąć?
No przecież tam jest minus, mówiłem.
To nic, ale minus jest, ładnie wygląda. Widziałam, jak koleżanka miała. Mogę?
Proszę bardzo. No tak jak pani mówiłem.
Tak jest. Ja cię kręcę.
Ale nie chciała pani zamienić, prawda?
Mam minus sto. Nie no, uparłam się na tą dwudziestkę.
Mogła pani mieć osiemnaście i pół tysiąca, prawda? I kopertę.
No niby tak, ale jak mia- mogła mieć też w tamtej minus sto.
A ja mówiłem, że tu jest minus po pani stronie.
Tak.
A po mojej stronie nie było.
No możliwe. Mój błąd.
Tak.
Tak.
Dwudziestka jest pani, na pamiątkę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. Uparłam się.
Mówiłam, ja bym zamieniła.
No, no. Podpowiadał i tak mi się wydawało, że podpowiada, ale nie do końca mu wierzyłam. Kiedy oglądałam poprzednie odcinki Gry w ciemno, nie zawsze się sprawdzały te jego podpowiedzi, więc niby naprowadza na, na tą właściwą, no ale wybór należy do nas, a on nie zawsze jest taki, jaki byśmy oczekiwali na samym końcu.